Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Jest godzina siódma równo i jestem na dworcu odebrać mamę. Miała być ogólnie około godziny dziesiątej, ale zadzwoniła mi po piątej. Jak wyjątkowo nie miałem wyciszonych dźwięków, bo zazwyczaj mam, że kierowca powiedział, że będzie o siódmej, po siódmej, że ma być siódma dziesięć. Powiedział, no to przyjechałem trochę wcześniej, bo nie wiadomo, czy siódma się nie zrobi plus minus, wiecie jak to jest. Jestem mega zadowolony, cieszę się, że ją zaraz zobaczę. Myślę, że na pewno mama sobie pójdzie spać. Teraz zaraz jak przyjedziemy, bo wiem, że miała ciężką drogę, siedziała nie przy oknie, tylko siedziała z zewnątrz. Oprócz tego mm, jest niezadowolona. Wiem, że coś jej tam nie pasowało, bo ktoś się strasznie tam rozłożył przed nią, także zwróciła też uwagę i podejrzewam, że zrobiła z tym porządek. <laughs> Ja jak jeździłem bez samochodu, to zawsze wybierałem BlaBlaCara, bo te busy to mnie po prostu denerwowały, że jadą tyle godzin. Ale dla mnie nie był, wiecie, zawsze problem wziąć sobie kofer, podjechać na Wrocław i wtedy z Wrocławia jechać sobie dla kobiety, wiecie, jednak ciągnąć tą walizkę to jest y, problem. I mama jechała z Simbadem, ja tych Simbadów strasznie nie lubię, no ale jedyny plus tych Simbadów jest taki, że jadą z y, miejscowości docelowej, czyli w moim wypadku z Kłodzka i bezpośrednio tu na Essen. Czekajcie, jakiś bus przyjechał. Nic, idę sprawdzić, czy jest mama. Długo niewidziana.
Dzień dobry. No.
<laughs> Dzień dobry, grzecznie.
<laughs> No spokojnie, spokojnie.
Jak podróż minęła? Spokojnie, bo jakoś tak po twoim głosie nie było słychać, żebyś tam spokojna była.
No bo no, no to już tam efekty uboczne. Jak okazało się, że aplikacja, którą e, ma Sindbad, to jest po prostu.
Mama myślała, że aplikacja Simbada będzie tak jak z Google Maps, że będzie jej po prostu wszystko wyszczególniać, kiedy ma stopy i...
No bo tak powinno być, no.
No mamo, no to proszę cię, to tak nigdy nie działa.
No to nie jest tak, właśnie tak powinno być, bo ja jeździłam i wiem, nie, że jest.
Czym ty jeździłaś, tak?
Tak. Już teraz nie pamiętam czym, ale jeździłam i było elegancko.
Dobra, chodź do domu, zjemy jakieś śniadanie i ten, się prześpisz trochę może.
Tak, chyba nie.
Nie?
Nie, chyba nie będę spała. Ale muszę się odświeżyć, nie?
Dobra, to jedziemy. No i co, jak się synek urządził?
No właśnie muszę obejrzeć dopiero. O kurczę, elegancko, pięknie. Na filmach to nie widać całości, nie? No. Super.
O, tu jeszcze pranie, bo nie zdążę. Muszę ci łóżko tylko zrobić.
Mm, pięknie. Rzeczywiście taki sam kolor jak...
Jak ty masz?
No, no, pięknie. O, jak ładnie.
Wczoraj kupiłem specjalnie na twój przyjazd. No te, te akurat to są te pachnące cmentarzem, bo mi nie powiedziała.
No, no.
No i kuchnia taka widzisz, bo ja ją odkupiłem od tego, co wcześniej mieszkał.
No i fajnie, super. Nie najmniejsze.
No kuchnia jest duża kosztem chyba tego salonu i wszystkiego innego.
Mm. Aha.
Mogłaby być mniejsza, a żeby trochę ten salon większy był, no ale już jest jak jest.
No.
Dobra, nic widzowie, ja się żegnam, zrobię jakieś śniadanie, trochę sobie posiedzimy razem, a zobaczymy się najwyżej później. Patrzcie, mama już wyspana, pełni sił. Wymyśliliśmy, że jedziemy dzisiaj na basen, bo to w sumie nie ma sensu nigdzie dalej jechać. Ale już widać, że jesteś Grześka fit w sukieneczce. Czekamy jeszcze teraz na Grześka, bo ma zaraz przyjść i jedzie z nami. Także dzisiaj bez rewelacji jedziemy na ten basen co zwykle.
Bo w sumie patrzyłem w internecie, myślałem, że pojedziemy też na inny basen gdzieś tu w okolicy, ale wszystkie te baseny są takie niefajne. Ten jest jednak najlepszy tutaj, także nie ma co wymyślać. A tym bardziej, że ty i tak jeszcze na tym basenie nie byłaś.
No nie byłam, nie.
A w tygodniu sobie pojedziemy na to jezioro, które znalazłem, bo dzisiaj to już jest trochę późno, żeby jechać. Cyk, już gotowi, spakowani. Oczywiście wszystko w mojej torbie. Tutaj mama plecaczek. No ja biorę swój z kursu, bo będę musiał sobie zrobić na basenie lekcję.
Siemano. Dzień dobry.
O, dzień dobry.
A bo to w sumie wasze pierwsze, wy się jeszcze nie widzieliście na żywo.
No tak.
Dziękuję pięknie, ale naprawdę nie trzeba było, jakiś śliczny. No, no jakoś tak nie było zbyt fajnie.
Co tam, jak podróż minęła?
Nie było, bo nie było planu, wiesz, gdzie, gdzie są dokładne przystanki.
Dobra, <laughs> no nie było.
Bo mama, mama myślała, że to będzie tak jak w Google, że będzie jej pokazywać przystanek, gdzie się autobus zatrzymuje.
No, tak myślałam właśnie.
Kawka na kursik, kawka na teraz. Witajcie z dnia kolejnego. Wczoraj nie nagrywałem za dużo, gdyż chcieliśmy spędzić z mamą trochę czasu i tym bardziej, że sam wiem, jak się człowiek czuje po takiej dłuższej podróży. Jest godzina poranna, ja się szykuję na kurs. Wskoczyłem sobie w mamy bluzę, bo tylko ona wisiała tutaj, a nie chcę jeszcze jej budzić. Mama w sumie padła wczoraj wieczorem. Tak nic do nic owąd widziałem, że już po prostu oczy jej się zamykają, zjedliśmy kolację i yy, poszła spać. I tak była twarda przez cały dzień, bo oczywiście kawka, kawka i, i, i nie położyła się. Potwierdziła, że spała w busie, ale ja ją znam. Ja wiem, że ona tam maksymalnie godzinę, dwie się przyspała. Yy, zrobiłem sobie teraz te płatki pod oczy, bo się tak chciałem poczuć fajnie. W ogóle mam dobry humor po tych targach jeszcze kosmetycznych, bo się bardzo fajnie tam czułem. Mati dzisiaj spał na sofie. No wyspać się chyba wyspałem, chociaż mam tak dziwnie mnie plecy. Tak nie bolą, ale coś się z nimi dzieje i teraz nie wiem, czy to jest kwestia niewyspa- złego spania, czy kwestia tego, że ponad pół godziny wczoraj na basenie pływałem. Pyk, śniadanko, na kursik jeszcze koktajl sobie zrobiłem. No nie wierzę po prostu, że ten mikser się naprawił. Nie wiem, czy pamiętacie, jak wam opowiadałem, że często jak wracałem ze szkoły, a mama miała na popołudnie, nie było jej w domu, to zostawiała mi liścik z napisem kocham cię i słuchajcie, ja też zostawiłem teraz jej taki liścik, jak wstanie. Kocham cię. Tu jeszcze napisałem, że jakby coś się działo, no to żeby napisała na WhatsAppie po prostu do mnie. Bo to jednak, wiecie, jest się w obcym miejscu. Mama pierwszy raz przyjechała do mnie, także ja też bym czuł na pewno jakiegoś typu, wiecie, dyskomfort trochę. Także jak zobaczę taką karteczkę, yy, karteczkę wsparcia, to na pewno <laughs> będzie się czuła raźniej. Mam nadzieję tylko, że się nie zachce sąsiadkom nagle znowu po coś przychodzić, yy, bo ich pukanie czy dzwonienie to nie jest takie, że zadzwonią i pójdą, tylko wiecie, brum, brum. Ale w ogóle jeszcze mały update co do sąsiadek. Panie sąsiadki po tym ostatnim, jakim nie otworzyłem drzwi, chyba się obraziły, bo ostatnio chciała mi zwrócić uwagę i nie przyszła do mnie, tylko napisała mi liścik i nalepiła na klamce, ale tak zrobiła, że zalepiła go od klamki do, do zamka, tak żebym klucza nie mógł włożyć, tylko że ja akurat byłem w domu. Yy, dopiero Grzesiek do mnie szedł i Grzesiek zaraz ten liścik mi pokazał. Chodziło o to, żebym nie czaskał drzwiami i cicho w nocy drzwi zamykał, jak wstaję do toalety, no.
<laughs> Nie będę tego komentować, ale tego dotyczył ten liścik. Proszę bardzo, wracam z kursu. Pyk, tu już się obiad zrobił, no luksus. Jak się spało w nowym miejscu?
Dobrze się spało, bo byłam zmęczona.
O proszę, nawet takie mam mięsko bez panierki.
Bez panierki, bo chciałam zrobić panierce, ale jajka nie znalazłam, także no nie dało rady.
Mnie rozpieścisz teraz przez te dwa tygodnie, się przyzwyczaję. Dzisiaj jest akurat taka szara pogoda. Boimy się trochę, że złapie nas deszcz, ale wyszliśmy, chcę pokazać mamie tutaj okolice. Jak będę na kursie, to będzie mogła sobie wyjść na spacer. Idziemy do miasta, a wrócimy sobie tramwajem z powrotem. Tam jest hotel, to jest sala konferencyjna.
Aha.
Ja to lubię tutaj sobie przyjść, książkę poczytać, rozłożyć się.
A tam na tamtym co teraz...
No tu na tym polu, proszę Państwa, wylądowaliśmy w Primarku.
<laughs> Tak, tak.
Ładny sweterek. Widzisz, Wicki się ucieszą, bo trochę mogę popokazywać teraz damskie ubrania.
No. Coś ładny.
Ale ładnie ci w nim do twarzy ci.
To
Super wygląda.
zastanowię się nad nim, bo mi się też podoba. Wolałabym, żeby troszeczkę nieco dłuższy był. On ładny, ładny ten.
Ale super ci tu z twarzą gra. Ładnie ci, no. Mama stara krawcowa zamiast y, przymierzyć, to najpierw sprawdziła skład. Te męskie ubrania to średniej jakości są, bo się szybko mechacą, ale to też nie można oceniać, bo ja głównie tutaj bluzy kupywałem.
A. Tak, tak. Znaczy ile dokładnie? szesnaście.
szesnaście.
Miałam trzynaście czternaście lat, miałam taki właśnie w tym kolorze sweterek. Nie miał, tylko że sweterek, on był, nie był rozpinany. I też w takim kolorze był, miał taką kieszonkę. Był chyba trzy rozpinany, takim był niby polo, super był. Ale to wiesz, to tak jak mówię, musi mi to wpaść coś. Nie, to jak dla starszej pani. Ale jeszcze aż tak się nie czuję.
To dzisiaj widzicie, widzowie, yy, lot z mamą, już wiecie po kim to mam. <laughs>
No, to nieraz Mateusz ma dłużej nawet, nieraz Mateusz ma dłużej.
Znaczy no ja dłużej, bo ja wiecie, ja już jak zaczynam, to ja po prostu chodzę od wieszaka do wieszaka, od działu do działu, a nie mama to przelatuje, wiecie, to zawsze można coś...
No, tak. Bo to tak co mi w oko wpadnie, to ja tak robię. <laughs> Najlepiej wiem.
<laughs> No, a ja to muszę, wiecie, już jak na inwentaryzacji po prostu, yy, dział po dziale.
Tak. Ale tak z ciekawości jest. O Jezu. <laughs> Nie, nie, nie.
Powiem wam, że mama chyba nie będzie fan, fanką Primarka, bo obeszliśmy cały dział i nic jej nawet w oko nie wpadło.
No jakoś nie. Oprócz tego sweterka. Czekaj, tu jakieś jeszcze kurteczki są, Boże, ale nie, to to... No, potrzebowałabym jakąś taką właśnie przejściówkę.
Dzisiaj cheat day, ale nie wiedziałem, że to będzie aż taka duża porcja.
No.
Mama ma tutaj wiśniowy deser, a ja mam karmelowo-orzechowy i spaghetti, ale myślałem, że to będzie mniejsza porcja.
Wzmacniamy się przed pójściem do Dekamaxu. Lody się okazały olbrzymie, naprawdę. <laughs> Nie wiem, jak my to zmieścimy.
No zmieścimy, zmieścimy, ja to zmieszczę ze...
Mateusz, Mateusz mówi, że będzie dzisiaj biegał. Twój jest jakiś mniejszy strasznie.
Nie no, ty masz w kielichu, dlatego to może tak wygląda.
Tak, może tak wygląda. No.
Chyba dwa lata, jak nie lepiej nie jadłem bitej śmietany, jeszcze bitej śmietany oni tutaj robią sami. I ta bita śmietana to jest po prostu poezja <laughs> dla mnie. W ogóle ten lód jest poezja, bo takiego loda to chyba też nie jadłem ze dwa lata. Planuję teraz od września Mam nowy plan rozpisany i całkiem nowy plan na trening, chcę też trochę przytyć. Także mogę sobie poluzować teraz ten ostatni miesiąc. Jak lód, dobry?
Pyszny.
Ty masz Schwarzwälda, to jest tak naprawdę taki tort, oni chyba z Baden-Württembergi czy skądś pochodzi, to jest taki typowy tam dla któregoś regionu.
Aha.
To jest taki tort y, z wiśniami, gorzką czekoladą. Już nie pamiętam, co tam jeszcze szło do niego, ale y, zainspirowane tym tortem właśnie. A jak ci się miasto podoba?
Jak byliśmy tam, szliśmy do tego parku i tak potem tam dalej, żeby dojść tutaj do centrum, to tak jakoś średnio. Ale tu już tak, fajnie, takie jednak przypomina takie już y, większe miasto.
Pojedziemy do Düsseldorfu, to tam mają ładniejsze centrum. Jeszcze ci pokażę Ruttenscheider Straße, tam też jest ładniej. Bo tutaj centrum to ono nie jest jakiejś rewelacji, nie robi.
Aha.
Taka pleciona.
No, ale nie ma przegródki.
Ładna, ale ja cię chyba nigdy w taką kolorową torebką nie widziałem.
No nie, ja w takim też nie, ale ładna.
Ciekawy zegarek z Diesla, taki trochę a la Casio. I ten Cavalliego też ładny. Ta kopertówka ładna, Karla.
To taka typowo na wyjście, wiesz.
Plecak też sztosik, sto pięćdziesiąt. Świetny jest. O, ta ładna. To taka w twoim stylu.
No, przegródki nie ma, ale ładna. To chyba skóra jest.
Skóra widać od razu. Ta ładna, taki pudrowy róż. A i to jest do tego jeszcze chusteczka. Można przewiązać chyba przez ten łańcuszek. Gdzieś u kogoś widziałem. Po ile ona? sto trzydzieści, a ta... To obydwie po sto dwadzieścia. Patrz, jakie fajne słoiczki do picia.
Aha. No fajnie.
Może sobie wezmę jeden. Chcesz taki też?
Nie.
Słaba z ciebie zakupowiczka.
No to jak to mi...
Ocena będzie minus jeden.
No, no ja co ci poradzę, jak mi nic nie wpadło w oko, to na siłę ma.
Nic nie wpadło w oko, słuchajcie, jesteśmy od godziny y, trzeciej unterwegs i już jest w pół do ósmej dochodzi.
No. No i nic nie wpadło w oko.
I nic nie wpadło, kochani, nic nie wpadło.
No nic.
Mi, mi coś tam wpadło, ale ja teraz zamierzam od września na taką konkretną masę przejść, także nic nie kupuję. Może tym razem się uda, to już nie wiem, y, które moje przejście na masę od kiedy mam kanał, ale tym razem jest ambitnie zaplanowane wszystko i mówię wam, że tym razem wyjdzie. Zaczynam masę we wrześniu, w styczniu albo w lutym już się zacząć redukować. Zobaczymy, jestem ciekaw, czy w ogóle wytrzymam ze dwa trzy miesiące, ale jestem mega zmotywowany. Patrz, jakie tu masz fajne na pielgrzymkę.
Daj mi spokój z takim, daj mi spokój, co ty wynalazłeś?
Na pielgrzymkę? Przecież jedziesz na pielgrzymkę.
Na jaką pielgrzymkę jadę? Pierwsze, na żadną pielgrzymkę nie jadę, co ty mi tutaj?
Mówiłaś, że jedziesz na pielgrzymkę. Mówiłaś, że jedziesz na pielgrzymkę ostatnio.
Ja ci mówiłam, że ja na pielgrzymkę.
Że to już ten czas powiedziałaś. Napisane, że te schody działają, ale ze względu na oszczędzanie energii są wyłączone.
Aha,
To tak jak ten park wodny, do którego chcieliśmy jechać.
no, no.
I też jest wyłączony. Część działa, a część jest wyłączony po prostu.
Ale powinni byli tak, że jedną tą i jedną tą uruchomić, nie?
No to nie, gdzieś z drugiej strony są yy, włączone, bo tu jest kilka tych schodów.
Aha, może.
Wiesz, oszczędzają, bo nie wiadomo, co się na zimę przydarzy, nie? Jak będzie z gazem i w ogóle.
Tak, tak. No.
A tutaj większość domów to się i prądu to jest z gazu, nie?
Czego to idziemy stąd?
Idziemy tramwajem dzisiaj z powrotem.
Najlepsze, że nic nie kupiliśmy. <laughs>
Ale twoja maska niby bardziej pasowała, a moja tobie.
A już trudno.
Nic nie kupiliśmy i musimy jeszcze iść do supermarketu, bo nie mamy co jeść. W ogóle pierwszy raz wracam z galerii tramwajem do domu. I mam bezpośrednio, także super. Nawet nie wiedziałem.
No.
A pokazałem mamie trochę okolice, pochodziliśmy po sklepach, byliśmy na lodach, było w sumie fajnie, dzień spędzony. Na weekend planujemy gdzieś pojechać, to może coś ciekawszego wam pokażę. Słyszę siebie w tyle, bo mama ogląda vloga z targów. By the way, cieszę się, że film wam się podoba, bo się trochę bałem, bardzo długo się nasiedziałem nad tym, żeby po prostu jakoś wydobyć te audio. Był straszny szum. Pierwszy raz mi się tak zdarzyło, że kamera ściągnęła, mikrofon w kamerze ściągnął dźwięk z całego otoczenia, ale jesteście zadowoleni, także ja też jestem zadowolony, bo film ogólnie bardzo fajny i tak wyciąłem dużo scen, których się po prostu nie udało uratować. Biorę się teraz za lekcję, chcę się trochę pouczyć. Mam kilka zadań do zrobienia, ale głównie chcę sobie powtórzyć, mamy dużo nowej teorii, także ją chcę sobie powtórzyć, pouczyć się. I spójrzcie, widzowie, w jakich Mati teraz śpi warunkach. Nie mam takiego prześcieradła tutaj kompatybilnego z tą sofą, także mam mój taki plastikowo-kaszmirowy kocyk. No i w sumie jest git. Dzisiaj będę mógł stwierdzić, jak się śpi tak naprawdę, bo po tym pływaniu chyba mnie te plecy tak bolały, bo jeszcze czuję tak, jakbym miał zakwasy po treningu. Moi drodzy, żegnam się z wami, trzymajcie się ciepło, ciał, ciałki, kuskuski. Widzimy się niebawem w kolejnych filmach. Pa!